Ludziska, ja jestem Wojtuch566, a ze mną jest...
MrBlack.pl.
Tak, dokładnie tak. I sądząc po tej fantastycznej muzyce, jest teraz pierwszy odcinek Minecraft Pixelmon Gwiazdy Ligi YouTube.
Uhu!
Tak, proszę, tak ludzi, jest serwer z Pixelmona.
Jej!
I jak widzicie, mam straszne lagi, chociaż teraz już przestałem je.
O! Wojtuch, chodź, dam ci trochę mięska.
Dobra. To dawaj, rzucaj.
Proszę. Proszę.
Kurde, czekaj, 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 muszę to złapać, wiem, ale mi laguje strasznie.
Za tobą.
A, no łapaj się ty! O, okej. To chodź do lasu, bo mi laguje.
Jakiego wziąłeś startera?
Czara, bo później się zmienia w Infernape'a na końcową ewolucję. Dobra.
Ej, chodź za mną, chodź tutaj, tutaj.
Ja w ogóle nie widzę nic, bo jest ciemno i pewnie jeszcze mi laguje.
Czekaj, tylko załatwię milczarka, bo potrzebuję skóry.
Dobra. Gdzie ja jestem? What the fuck? Tak ciemno jest! O, dobra, dobra, widzę trochę jasności, jasności.
Czekaj, widziałem. Chodź na wejście chodź.
Dobra, na razie muszę tu trochę jasności poszukać.
Ale czekaj, to pokażę ludziom tylko, jakie mam poki, dobra?
Dobra, tylko...
Chodź do jakiegoś światła.
Dobra, jestem tutaj przy rzece jakby.
Dobra, widzę cię, dobra.
Dobra, ja idę na drugi brzeg.
Dobra, zostań tam, jestem za tobą.
Dobra.
Dobra, pokazuję już, jakie mam poki.
Czekaj, czekaj, wezmę sobie, przełożę tego pieczonego. Dobra. Okej, no to dawaj. Podziwiamy twoje Pokemony.
Już, chwila. Dobrze, mój pierwszy Pokémon to Alakazam z 50.
What? What, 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 what?
To mój Alakazam? To jest Alakazam. Pokémon psychiczny z 58 levelem.
Fajnie.
Tu.
Czekaj, na razie na chwilę idę. Co? Nagrywam teraz. Nagrywam teraz.
Ludzie, subskrybujcie Wojtucha i dawajcie like. Rozumiecie? Dobra, to super. Pamiętajcie like.
Już jestem, już jestem, dobra. Ej.
Jak cię nie było, trochę z ludźmi pogadałem.
No dobra.
Dobra, to jest mój drugi Pokémon. Samurott.
Tak.
Chwila, dokładnie sprawdzę.
Level 30.
Pokémon wodny z 36 levelem.
Bacne.
Oto mój trzeci Pokémon. Nie potrafię wymówić jego nazwy, ale ma...
Reuniclus.
No, ma Pokémon psychiczny z 43 levelem.
Bardzo też zacznę. A teraz przedstawiamy mojego starego Pokemona.
Pokaż.
Proszę A, czekaj, czekaj, jeszcze muszę połóż sobie w sterowaniu, gdzie będę wyrzucał Pokemona. Sterowanie.
Ry się wyrzuca. Ry.
Okej.
Ry.
Okej. Coś tu mam, C.
Pokaż go, potem ja pokażę resztę moich.
U. Dobrze.
Dobrze, dobra.
Uwaga, uwaga! Przedstawiam mojego Pokemona startowego o nazwie Chimchar!
Ale malutki słodziak!
Chimchar ma 5. poziom, jest ognistym. I należy oczywiście do mnie.
Dobrze, dobrze, teraz pokażę kolejnego mojego. Oto Torterra, Pokémon.
Pokémon trawi z 58 levelem. O Jezu. No jak widzicie, ziomeczki, jeszcze ludziska ten. Musimy jeszcze poczekać, bo Mr. Black ma trochę problemy z internetem. A tutaj mamy Mitanka. Też taki Pokémon krowa. Możecie go spotka. Był w odcinku jakiejś tam gwiazdy. Aha, dobra. Był w odcinku Gwiazdy Ligi Sin. No i nie wiem, co tu może. O, może stoczymy z nim walkę. No. Przynajmniej spróbuję. Czego nie mogę wypuszczać Pokémon? Okej. Rozpoczyna się epicka walka między Chimcharem a Mitankiem. Proszę Państwa, to będzie niesłychanie zaskakujące. Zobaczymy atak Scratch. Nic się nie stało, ale Mitank trochę nie żyje. Teraz Leer. Jak widzimy, Elir nic nie robi. Dobrze. A będziemy tylko używać ataku Scratch. Sorki, że mówię tak naukowo, ale wie. <gasps> O nie, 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 nie. Zara umrze, zara umrze mój Pokémon! Run! Run, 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 dawaj run, runy, runy, dawaj run. Nie! Dlaczego? Mój Pokémon nie żyje! Okej, skończyłem, dobra. Jak widzicie, trochę lagi są na tym serwerze. Teraz sobie mamy jakiegoś uzdrawiacza Pokemonów. Tylko muszę... Bo wiecie, pierwszy raz na tym serwerze, ale trochę już wiem o Pixelmonie. Bo właśnie jest taki... Nie wiem, ale uzdrawia Pokemony. I to aż 6 naraz, także bardzo zacnie. W ogóle mamy tutaj 6 slotów na Pokemony, także każdy pewnie wie. No dobra. Wejdziemy w głąb lasu, bo trochę tutaj laguje. Dobra, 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 dobra. <laughs> O Boże, co tu? Co to ma być? What the fuck, co to za gościu? Idziemy za gościem, idziemy za gościem, państwa, idziemy teraz za gościem. O, teraz już nie mam takich. O, właśnie tutaj mamy Charizarda. Dosyć potężny Pokémon. To jest ewolucja Charmandera, ostateczna ewolucja Charmandera. Najpierw jest Charmander, później jest Charmeleon, a później ostateczna Charizard. Zaraz, zaraz, czy może mogę tutaj używać too many items? Nie. A szkoda, bo ja myślałem, że można, bo nie wiedziałem, jak Mr. Black pobrał jedzonko. Czemu mi się tak ręka zrobiła? Może to po walce Pokemonów. Zanek. Taki... Czego on siedzi? What the Nieważne, dobra. Najpierw muszę iść na spawn i gdzieś uleczyć tego mojego Pokemona. Laguje mi Minecraft, okej. O, dobra, za chwilę muszę zrobić z wami cięcie. I widzimy się za chwilę, bo jest ten, Mr. Black. A, czekaj. Okej, już jesteśmy, jest właśnie z nami Mr. Black.
Nadal.
No. I teraz dokończymy prezentację Tortelli.
Torte, oto tortella.
No, dokończ. No, dawaj, dawaj.
To jest Pokémon typu
Typu
Grassland, czyli roślinnego i chyba ziemnego. Dobrze, przedstawiam kolejnego Pokemona, który nazywa się Lago. Pokémon, chwilka, muszę sprawdzić. Ziemno-smoczy. Co sądzisz o nim, Wojtek?
Myślę, że jest troszkę podobny do muchy, a ciało ma kameleona. Bo wiesz, ma takie oczy muchy i skrzydła też muchy. Ale ciało kameleona. No dobra, dobra.
A to mój szósty. A to czekaj, jeszcze raz.
Okej, dobra. Okej, już jesteśmy ludziska. No i teraz przedstawianie ostatniego szóstego Pokemona. Mr. Black.
Chwilka. Dobrze, już przedstawiam. To oto jest Conte. A za chwilę Wojtuch wam przedstawi Gengara, bo musisz mi pomóc w ewoluowaniu jego. Musimy się wymienić.
No dobrze. Przedstawiam więc jeszcze raz Chimchara, który mi się już odrodził. Nie chce mi się tu pojawić, kurde. Chimchar, pojaw się! Chimchar. O, jest już.
A, dostałem! O, widzę go, jaki mały słodziak. Tutaj.
To jest właśnie Chimchar. On typu ognistego.
Dobrze.
Ma level 6. Właśnie stoczyłem wcześniej walkę. No i dobra.
Wojtuch, tepnijmy się na spawn, co mi pomożesz ewoluować, dobrze?
Dobra. Okej, no to na spawn. Znowu walczyć z tymi lagami. Czekajcie. Czego? Co?
Halo? Ludzie, pamiętajcie, że zostawić łapki w górę i dawać suby.
Muszę, ty też możesz grać, a teraz jestem zajęty.
Oczywiście.
Okej, jesteśmy już na spawnie. I zmierzamy się z tymi uporczymi lagami. No!
Ona mi nie pozwala.
Aga, pozwól jej grać, tak dajcie mi święty spokój. O Jezu, te moje siostry to tliwe.
Ej, jesteś na spawnie już?
No jestem. I walczę z tymi lagami, czekaj. Jeszcze sobie odrodzę trochę. O, i właśnie zobaczycie ziomeczki, ludziska, jak odradzać Pokémon.
Widzę to.
Taką fajną maszynką, no.
Ej, widzisz? A przepraszam. Widzisz te schodki na górę?
Schodki na górę, no.
No to wyjdź.
A, tam to jest ta wymiana. Dobra, ale zaraz wam to pokażemy. Tylko jeszcze odrodzę sobie oczywiście Pokemona. Po prostu klikacie prawym przyciskiem myszy, widzicie Pokebola, czyli się wam odradza. Odradza się, odradza. Wiecie, teraz są lagi, no to trochę długo to trwa, ale normalnie na waszym świecie to trwa niedługo. No i dobra.
To chodź na górę.
Okej. O, przez chwilę nie miałem lagów. Jest progres, jest progres.
O, a mi się zaczynają lagi.
O, i ta maszyna służy do wymieniania się z Pokemonami. Ten gracze pokonani. Widzę cię, Mr. Black. Okej. No to klikamy na nią prawym przyciskiem myszy.
Chwila, gdzie jesteś?
No tutaj przy tej maszynie pierwszej.
Biegnę.
Przy maszynie pierwszej. Przy maszynie pierwszej. Okej, klikamy prawym przyciskiem myszy.
Nie mogę wejść.
Ja też nie mogę.
To chodź na dół. Widzisz te schodki na dół?
Widzę, widzę. I jeszcze wam pokażemy, do czego służą te komputery jakby.
Dobra, to chodź na dół.
Dobrze. Spokojnie, na dole też są komputery, jak widzieliście wcześniej. Aaaa! What the fuck?
I wejdź do drzwi,
Kurka wodna.
przed którymi jest tabliczka rób SE, gdy się tradujesz z kimś. Wejdź.
Dobra, ale kurde, muszę się uwolnić z lagów.
Dasz radę zejść?
Postaram się. Dawaj, dawaj, ludziku minecraftowy, co ma skisza. Skakaj czy coś tam.
Jesteś?
Nie. Walczę z lagami.
Ja też.
Jeszcze. Kurde, łe. Chyba wiecie co, chyba znowu na War Plus wejdziemy, nie zniosę tych lagów.
Poczekaj chwilę, tylko się wymienimy, proszę.
No dobra.
Dasz radę zejść?
O Jezu, to chyba nie, no kurde, to... Teraz mi się włączył czat.
Okej, wyłączyłem czat, tylko jeszcze mi się nie wyłączył czat.
Poczekaj.
Oczywiście. No kurde.
Ty.
No dobra, może już teraz wam pokażę tutaj, jak działają te komputery, bo ja nie zniosę tych lagów. Okej, klikniecie tutaj prawym przyciskiem myszy, zobaczycie tutaj boksy różne.
O, widzę.
I tutaj są box 1, box 2. Maksymalnie jest tutaj 8 boksów. Tak, 8 boksów. No i jeżeli tutaj by... A nie!
Wojtuch,
Box 9, box 10? Nieważne.
masz 15 boksów.
Aha, no dobra. No i możecie na przykład sobie przenieść tego Pokemona tutaj, do boksa.
Wojtuch, jak skończysz patrzeć, spójrz i wyjdź z maszyny i spójrz w górę.
Dobra. Kurde. To jak widzicie, takie są uporczywe lagi, że nie mogę nawet przenieść swojego Pokemona.
A masz tylko jednego Pokemona?
Co?
Masz tylko jednego Pokemona?
No na razie tak.
To go nie przeniesiesz.
Aha. No dobra.
Musisz mieć dwa, żeby przenieść chociaż jednego.
No dobra. I teraz walczymy z lagami. Teleport... A no, jeszcze musimy się wymienić Pokemonami.
A czekaj, wyjdź z boksa i spójrz na mnie. W górę spójrz.
Dobra. No bo właśnie próbuję, no ale widzisz, że ja mam tu takie...
No wiem.
Minecraft mi się wyłączył! Ludzie się będzie cięcie i widzimy się za chwilę.
Patrz, nie
Okej, ludziska, już jestem! <laughs> Zapomniałem włączyć nagrywanie. No dobra. Jak widzicie, jesteśmy w tej maszynie do się Pokemonami. Jeżeli klikniemy ready, to oczywiście wymieniamy się Pokemonami.
i kliknij trade.
I trade. No i mamy już wymienionego Pokemona. No.
I teraz mój...
Mam Hauntera.
I teraz mój Pokémon ewoluuje, tak?
Nie, ja mam tu takie Solution Cancelet.
Nie klikaj cancel, nie klikaj cancel! Poczekaj, aż ewoluuje, dobra?
No dobra. A, teraz możesz widzą, bo teraz się nagrywa to. No.
Co wam powie? Posłuchajcie mnie, jeśli, czy ktoś z was ma tak samo, że jak gra w Minecraft, to wam się to się wyłącza, to że wyłącza wam się laptop, jeśli tak i wiecie, co na to poradzić, napiszcie w komentarzach, dobrze? Dzięki.
No właśnie.
Ewoluował już?
Nie, kliknąłem cancelet.
O nie, dobra, to się wymień znowu.
No dobra.
Tylko gość jeden weszedł do tej maszyny, chodź do drugiej innej.
Dobra.
Wejdź szybko, szybko.
Dobra, jestem, okej. I się znowu. Dobra. Okej, ready.
Ready, trade.
I trade. No i ma swojego Chimchara.
No i ja powiem.
I teraz czekamy, aż Mr. Black wyewoluuje swojego Pokemona.
Hunter is evolving.
Evolving! Evolving! Ja tego nie widzę teraz. No ale trudno.
I mam Gengara.
O tak. Ciekawe, jak wygląda.
Chwila, już wam go pokazuję. Proszę, oto mój Gengar.
O.
No, niech to nie mogę go wyrzucić.
Spoko, ja też. O! Gengar! Gengar! Ma 34 level!
Już wam mówię, jest Pokemonem typu duchowego i trującego z 34 levelem.
O tak.
Powiem wam przy okazji, które ma miejsce w Pokédexie. Przepraszam, już sprawdzam. Gengar ma 94 miejsce w Pokédexie. Hunter, wracaj do Pokebola. Gengar znaczy. To może
No, czekaj, widzowie, muszę na chwilę zrobić cięcie.
włączę 5.
No dobra, no ludziska, niestety kończyć odcinek z powodów takich, wiecie, no prywatnych jakby, no nie wiem, jak to nazwać. No i musimy już kończyć, ze mną był,
Mr. Black Bell!
no, a to był pierwszy odcinek Pixelmon Gwiazdy Ligi YouTube.
Woohoo!
No dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostaw w górę. To byłoby na tyle i nara.
Pa!